Wielu ludzi dzisiaj, szczególnie w naszej kulturze, miewa rozterki pewnego dostojnika, który opisany jest w Ewangelii Łukasza, 18 rozdział, werset 18. I zapytał go pewien dostojnik tymi słowy: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć żywot wieczny? Rzekł do niego Jezus: Dlaczego zwiesz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Znasz przykazania: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca swego i matkę swoją. Ten zaś rzekł: Tego wszystkiego przestrzegałem od młodości. A gdy to Jezus usłyszał, rzekł do niego: Jeszcze jednego ci brak. Sprzedaj wszystko, co tylko masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a potem przyjdź i naśladuj mnie. Ten zaś, usłyszawszy to, zasmucił się, był bowiem bardzo bogaty. Tak jak na wstępie powiedziałem, wielu ludzi dzisiaj ma podobne dylematy. W naszej kulturze panuje niestety przekonanie, że do nieba dostaje się człowiek w wyniku zachowywania przykazań. Podobnie myślał też ten dostojnik. Jego pytanie na to wskazuje. Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć żywot wieczny? On myślał, że trzeba jeszcze coś zrobić. Kiedy Jezus mówi mu, no masz przecież przykazania i wymienia mu przykazania: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca swego i matkę swoją, on mówi, tego wszystkiego przestrzegałem od młodości. Czyli ten człowiek, starając się odziedziczyć życie wieczne, zyskać życie wieczne, no, mieć nadzieję na niebo, stara się prowadzić takie bardzo restrykcyjne życie moralne, zachowuje przykazania. Ale ta droga widać, że nie daje mu spokoju, bo on pyta, co mam jeszcze zrobić? On, prowadząc tak rygorystyczne, posłuszne Bogu, bo tu Jezus nie kwestionuje tego jego zachowywania przykazań, tych, które wymienił, on dalej ma wątpliwości. Co mam jeszcze zrobić? Widać, że ta droga, kiedy człowiek myśli, że spełniając przykazania zasłuży na to, żeby mieć życie wieczne, ona nawet samemu człowiekowi nie daje spokoju. Sam człowiek, oceniając siebie, wie, że nie zrobił wszystkiego, że mógłby jeszcze lepiej, jeszcze więcej. I dlatego podejrzewa, że Bóg przecież o wiele doskonalszy w swojej sprawiedliwości, w swojej świętości, no jeszcze gorzej musi oceniać te nasze dokonania. Z tym dylematem zwraca się do Jezusa. Jezus dokłada mu jeszcze poważniejszego zadania. Dokłada mu ciężar, który już dla niego jest ponad siły.
Jezus mówi, no dobrze, że zachowujesz tamte przykazania, ale mówi do niego, jeszcze jednego ci brak. Uderza teraz w czuły jego punkt, gdzie rozstrzyga się, co tak naprawdę jest dla niego najważniejsze, Bóg czy inne rzeczy. W tamtych rzeczach potrafił zachować posłuszeństwo Bogu. A teraz Jezus mówi do niego, jeszcze jednego ci brak. Sprzedaj wszystko, co tylko masz i rozdaj ubogim. O, kiedy ten słyszy tak wysoko podniesioną poprzeczkę, zasmuca się bardzo, był bowiem bardzo bogaty. Widać, że rygoryzm moralny udało mu się zachować o własnych siłach, ale wyrzeczenie się tego, co posiada, wyrzeczenie się swoich majętności dla Boga, czyli postawienie wyżej Boga niż to, co udało mu się w życiu zgromadzić czy odziedziczyć po rodzicach, mówi nie, to już jest ponad moje siły. Odszedł zasmucony, kiedy Jezus, wzywając go do tej decyzji rozdania wszystkiego, potem przyjdź i mnie naśladuj. Zaprosił go do wspólnoty ze sobą, czyli rozdaj to i chodź ze mną. Dla tego człowieka ważniejsze było to, co ma, niż społeczność i służenie Jezusowi. Można by to spotkanie, ten problem rozciągnąć na inne przykazania. Część z nas pewnie łatwo oddałaby to, co ma, bo na przykład może niewiele mamy, ale będziemy mieć problem z innym przykazaniem. Wtedy Jezus, patrząc na nas, mówi, jeszcze jednego ci brak, żebyś mógł doskonale zrealizować wszystkie przykazania. Jeszcze tego ci brak, albo jeszcze tego. I ta droga nigdy się nie kończy. A oprócz tego, że nie potrafimy doskonale wypełniać wszystkich przykazań Boga, pojawia się kolejny problem. A co zrobić z tymi faktami w naszym życiu, z tymi zdarzeniami, kiedy świadomie złamaliśmy Boże przykazania? Co z tego, że dzisiaj udaje nam się w jakiś sposób już rygorystycznie, moralnie dobrze żyć, ale przecież mamy na sumieniu wiele grzechów. Czy to, że dzisiaj jesteśmy posłuszni przed świętym Bogiem, zmazuje winę za tamte nieposłuszeństwa? Pismo Święte daje nam tu jasną odpowiedź. Zapłatą za grzech jest śmierć, odłączenie od Boga, nawet za jeden grzech, tak jak to się stało w przypadku Adama i Ewy. Raz złamali Boże przykazanie i już stracili społeczność z Bogiem. To samo dzieje się z każdym z nas. Droga wypełniania przykazań, by zasłużyć sobie na życie wieczne, jest z tych dwóch powodów dla nas zamknięta. Nigdy nie potrafimy osiągnąć doskonałości w tym wypełnianiu przykazań. Zawsze gdzieś będzie jakiś brak. A druga przyczyna to jak zapłacić, jak rozliczyć się z tych przypadków, gdzieśmy złamali przykazania. Czyli kto ma zapłacić za nasze grzechy? Jeśli my mamy zapłacić, to czeka nas piekło.
Jedyny ratunek jest w przyjęciu Bożego rozwiązania. Bóg wiedział, że jesteśmy bezsilni na tej drodze zachowywania przykazań. Nie jesteśmy w stanie osiągnąć moralnej doskonałości i nie jesteśmy w stanie oczyścić się z grzechów, któreśmy popełnili. Dlatego Jezus dobrowolnie przyszedł na ziemię, przeżył doskonałe moralne życie. Nie złamał nigdy żadnego przykazania. Mógł wrócić do nieba, a jednak przelał swoją krew, oddał swoje życie za nasze grzechy, za to, żeby nas oczyścić. I teraz my nie musimy już być pogrążeni w tym dylemacie, w tych rozterkach, czy wystarczy tych naszych dobrych czynów, czy już się wystarczająco dobrze staramy, by odziedziczyć Królestwo Boże. Bo odpowiedź zawsze jest negatywna. My możemy dzisiaj, każdy, kto jeszcze tego nie zrobił, przyjść z ufną nadzieją, z ufnym wołaniem do Jezusa. Dzięki Ci, Panie, że umarłeś za mnie. Spraw, by Twoja krew oczyściła mnie, bym dzięki Twojej ofierze na krzyżu zyskał życie wieczne. Nie dzięki swoim wysiłkom, nie dzięki swoim próbom zachowywania przykazań, ale dzięki temu, że Twoja krew obmyła doskonale wszystkie moje grzechy i teraz, oczyszczony przez Ciebie i wsparty Twoją mocą, mogę dopiero służyć Bogu tak, jak to się Jemu podoba. Niestety, dostojnik, który przyszedł z tym swoim dylematem do Jezusa, co ma jeszcze zrobić, by odziedziczyć życie wieczne, odszedł zasmucony, nie był na to gotowy. A ty, wiedząc o tym zaproszeniu Jezusa, odchodzisz zasmucony, czy przyjmujesz je z radością, by na zawsze już cieszyć się wspólnotą z Nim i radością nowego, wiecznego życia?